Idę do pani marszałek Wiesławy Burnos, członka zarządu województwa podlaskiego. Poznajmy bliżej kandydatkę do sejmiku. Pani Wiesławo, czym dla pani są wybory i jak pani do nich podchodzi?
Wybory w każdym państwie demokratycznym odbywają się regularnie i mają duże znaczenie. Zachęcam wszystkich do udziału w wyborach. Zachęcam do tego, aby dać się wybrać, jeżeli mamy ku temu kwalifikacje, i wybrać taką władzę, która w ludzki sposób będzie służyła ludziom.
Jest pani geodetą, geodetą uprawnionym, skończyła pani prawo. Czy pomogło to pani w pracy w urzędzie marszałkowskim?
No tak, pomogło, ale najbardziej pomogło mi doświadczenie z 40-letniej pracy w administracji samorządowej, gdzie zaczynałam od najniższego stanowiska.
Jak pani spojrzy na swoje 5 lat pracy w zarządzie województwa podlaskiego?
Spojrzę na to przez pryzmat inwestycji strategicznych w moim kraju, województwie, przez budowę gazociągu bałtyckiego Baltic Pipe. Mamy niezależność gazową w naszym kraju, co od dziesięcioleci było ogromnym problemem i wielu z nas, łącznie ze mną, baliśmy się, że Rosja odetnie nam któregoś dnia kurek z gazem. Mamy przekop Mierzei Wiślanej, dzięki czemu nie musimy prosić Rosjan, żebyśmy mogli wypłynąć na własne wody terytorialne czy wypłynąć na Bałtyk. Tunel drogowy pod dnem rzeki Świny w Świnoujściu i możemy drogą lądową dojechać do naszego terytorium, do wyspy Uznań. Mamy gazoport w Świnoujściu. Jest to też związane z naszą niezależnością gazową. Miał powstać centralny port komunikacyjny, czyli wielkie lotnisko z kolejami, z siecią infrastrukturalną. I wystarczy spojrzeć na nasz region. Był on i nadal jest jednym wielkim placem budowy, zaczynając od wiaduktu w Sokółce, obwodnicy Suchowoli i Sztabina, dróg krajowych S19 na trasie Kuźnica-Sokółka już trwa budowa, dróg wojewódzkich, powiatowych i gminnych, Breast Cancer Unit, czyli Centrum Leczenia Raka Piersi u Kobiet, Ksylopolis i wiele innych.
Pani Wiesławo, to jest bardzo ważne, o czym pani mówi, ale na czym pani skupiała się najbardziej?
Na działaniach prospołecznych. Było dla mnie bardzo ważne, ażeby dzieci z naszego regionu, które z rozmaitych przyczyn były odbierane swoim rodzicom na czas stały lub czasowy, nie trafiały do różnych placówek w naszym kraju. Często daleko od swoich rodzin. Zdarzało się, że rodzeństwo było rozdzielane, a rodzice mieli ogromną trudność w ich odwiedzaniu. I dlatego też podjęłam starania, by odmienić ich los. W efekcie na terenie powiatu sokólskiego zostały utworzone 4 takie rodzinne placówki opiekuńcze w Czuprynowie, w Kuźnicy, w Choróżowcach i Dąbrowie Białostockiej i będą służyły całemu naszemu województwu.
Czy coś jeszcze?
Tak. Wybudowany pawilon sensoryczny w szkole podstawowej z oddziałami integracyjnymi w Janowszczyźnie, który służyć będzie dzieciom z dysfunkcjami, w szczególności z autyzmem. Takie placówki stanowią wsparcie, gdzie każde dziecko, niezależnie od ewentualnych trudności czy dysfunkcji rozwojowych, ma szansę na pełny rozwój i integrację społeczną. I chcę powiedzieć tutaj, że ogromne wsparcie otrzymałam od naszego marszałka Artura Kosickiego. Dyrektor szkoły, pan Janusz Pawłowski, wraz z pracownikami stanęli na wysokości zadania i dzięki wspólnej pracy otrzymaliśmy ponad 1 000 000 złotych od naszego państwa na budowę tego pawilonu.
Rozumiem. Czy chce Pani coś jeszcze dodać?
Tak. Od 4 lat w naszym regionie działa 7 ośrodków zdrowia psychicznego dla dzieci i młodzieży. W Sokółce, w Mońkach, Augustowie, Sejnach, Bacejłach, Smolnikach i Suwałkach. Dlaczego są tak ważne? Dlatego, że problem dziecka rozpoznawany jest w środowisku, w jakim ono przebywa, w domu, w szkole, w przedszkolu. A trzeba zaznaczyć, że i dzieci, i problemów jest coraz więcej. I ogromny na to wpływ miała i pandemia, i wszechobecna cyfryzacja, z którymi wiąże się izolacja dzieci i młodzieży. Do dyspozycji rodziców i dzieci są m.in. psycholodzy, terapeuci środowiskowi i psychoterapeuci. A na dzień dzisiejszy, w czwartym roku funkcjonowania, opieką objętych jest ponad 3800 dzieci i młodzieży.
A czy chciałaby Pani coś jeszcze zrealizować w naszym województwie?
Tak. Bardzo bym chciała, ażeby powstało hospicjum i stacjonarne, i domowe. Jest to moje marzenie. Takie hospicjum, jakie wybudował ksiądz, i nieżyjący już ksiądz Jan Kaczkowski na Wybrzeżu w Pucku, z uważnością na chorego, na jego rodzinę.
Pani Marszałek, czy są jeszcze jakieś działania, które dały dużą satysfakcję z pracy w zarządzie województwa?
Tak. Są takie działania. Dopiero po objęciu funkcji członka zarządu województwa podlaskiego zorientowałam się, jak wielu rodziców walczy o zdrowie i życie chorych dzieci w całym naszym regionie. Oni bardzo prosili o pomoc, prowadząc zbiórki internetowe. Od razu, bez zastanowienia, włączyłam się do prowadzonych akcji. Moim pomysłem były śniadania z marszałkiem, które sama przygotowuję i które zawsze na charytatywnych licytacjach cieszą się ogromną popularnością. Za wpłatę na rzecz potrzebujący darczyńcy są zapraszani do Urzędu Marszałkowskiego, gdzie przy kawie, herbacie, posiłku mają możliwość rozmowy z marszałkiem i członkami zarządu. To pokazuje, że nie trzeba wiele, by dać coś od siebie innym. Dziś Urząd Marszałkowski naszego województwa włącza się w każdą zbiórkę, o której ma wiedzę.
Pani Wiesławo, czy w Pani pracy jako człowieka było coś szczególnie dla Pani ważnego?
Tak. Ważne dla mnie było przekazywanie wszystkim mieszkańcom naszego województwa betlejemskiego światła pokoju wraz z życzeniami na Boże Narodzenie. Przekazywałam to za pośrednictwem wójtów, burmistrzów, starostów, prezydentów miast. Co roku Betlejemskie Światło Pokoju wyrusza w świat dzięki harcerzom i skautom. Co roku dociera do Białegostoku. Co roku jest przekazywane zarządowi województwa podlaskiego. A ja co roku wyruszałam ze światłem, bo bardzo chciałam, ażeby trafiało do każdego domu, parafii, szkoły, szpitala. Te chwile poświęcone samorządowcom są to także momenty, w których rozmawialiśmy o problemach mieszkańców, z jakimi na co dzień się borykają, a o których nie zawsze była możliwość mówienia przy innych okazjach. I te rozmowy zawsze stawały się dla mnie inspiracją w podejmowanych działaniach.
Pani Wiesławo, gdyby mogła Pani jednym zdaniem powiedzieć, co dla Pani jest najważniejsze w życiu?
Pełniąc ważne stanowisko, nie przestaję być mamą Piotrka i Ani, babcią Gabrysia, Róży, Poli i Henryczka. Najstarszy wnuk Gabryś często mi towarzyszy w różnych uroczystościach i wydarzeniach. Zależy mi na tym, ażeby poznawał naszą wiarę, uczył się patriotyzmu, ale zależy mi również na kilku stałych elementach w życiu. Na pracy, rodzinie, relacjach i na dobrej jakości życia. I nie mam tu na myśli jakości ani ubrania, ani jedzenia, ani mieszkania, ale jakość czystego sumienia, jakość prawdy, jakość uczciwości i uważności na drugiego człowieka. Wsłuchiwanie się w drugiego człowieka i nie tylko w to, o czym mówi, ale także w to, o czym milczy.